W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, Ty raczyłeś nam dać największy dar, Najświętsze Serce Twego Syna. Udziel nam jeszcze tej łaski, abyśmy się z całego serca nawrócili do serca Jezusa, abyś Ty był zawsze naszym Bogiem, a my Twoim ludem na wieki. Amen. Serce Jezusa sercem Zbawiciela. Serce Jezusa, jak drogo kosztowało Cię moje zbawienie. Dla mnie opuściłeś chwałę nieba, aby spocząć w ubogim żłobie. Przyjąłeś nasze ciało i zgodziłeś się na trudy ziemskiego życia. W końcu przyjąłeś okrutną mękę i śmierć na krzyżu, aby mnie zbawić. A teraz jak bardzo uniżasz się, ukrywając się w hostii pod nikłą postacią chleba, w której narażasz się na tyle zniewag i świętokradztw, aby mnie umocnić na drodze do nieba, pełnej walk, pokus i niebezpieczeństw. Dzięki Ci, najsłodszy Zbawicielu, za Twoją nieskończoną miłość. Dzięki Ci za wszystko, coś dla mnie uczynił i wycierpiał, aby mi wyjednać zbawienie. Dopomóż mi i udziel swej łaski, abym godnie odpowiedział Twym boskim zamiarom i zasłużył na udział w wiecznej radości w niebie. Udziel mi też łaskawie tej łaski, o którą Cię proszę w tej nowennie. Amen. Chryste, Ty powiedziałeś, szukajcie najpierw Królestwa Niebieskiego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Natchnij nasze serca, aby jedynie Ciebie szukały i aby Twoje Najświętsze Serce było naszym jedynym skarbem i dziedzictwem na wieki. Amen.